Przyszła pora na trzeciego przedstawiciela submarki Xiaomi, która cieszy się niemałym zainteresowaniem. Tym razem pokażę Wam, jak Redmi Note 14 Pro 5G sprawował się w codziennym użytkowaniu i ocenimy, czy jego zakup ma sens. Względem modeli niższych otrzymaliśmy tutaj lepszy procesor wykonany w 4-nanometrowej litografii, solidny ekran oraz nowsze moduły Bluetooth i Wi-Fi. Nie bez znaczenia jest norma IP68 oraz aparat 200 megapikseli. Zapraszam na recenzję. Zestaw sprzedażowy jest satysfakcjonujący. Oczywiście ładowarki tu nie znajdziemy, co jest podyktowane regulacjami w Unii Europejskiej, ale mamy za to solidne matowe etui oraz kabel do ładowania. Tak, jest jeszcze kluczyk do tacki na kartę SIM oraz szczegółowa dokumentacja. Urządzenie wykonano z tworzywa sztucznego, ale jest ono dobrej jakości. Plastik na pleckach jest matowy, lekko błyszczący i nie palcuje się. Na tylnym panelu znajdziemy też duży prostokątny zaoblony moduł fotograficzny, który nie wystaje jakoś mocno ponad obudowę. Grubość smartfonu to 8,4 mm, natomiast waga to już 190 gramów, co pozwala nam zakwalifikować konstrukcję do tych średnich, choć granica jest naprawdę cienka. Cieszy mnie to, że zamiast IP54 zastosowano tutaj zgodność z normą IP68. W 2025 roku tak wręcz wypada. Głośniki stereo Hi-Res. Jest donośnie ok, ale bez basu. Na maksymalnej głośności nie za czysto. Mamy moduły Wi-Fi 6, Bluetooth 5.4, NFC oraz 5G. Oczywiście standardowo dla Xiaomi pojawił się również port podczerwieni. USB to tylko 2.0 i zabrakło niestety złącza słuchawkowego. Ekran jak na tę klasę smartfonu jest po prostu świetny. Panel AMOLED o przekątnej 6,67 cala obsługuje Dolby Vision i jasność do 3000 nitów w piku. Odświeżanie to 120 Hz, oczywiście maksymalnie, a rozdzielczość wynosi 2712 na 1220 pikseli. Zagęszczenie na poziomie 446 ppi sprawdza się świetnie i gwarantuje czytelność. Ekran użytkuje się świetnie, nawet w słońcu, kolory cieszą oko, choć miałem wrażenie, że nieco zmieniają się, gdy patrzę na panel pod kątem. Okrągłe szkło zakrzywione na rogach może się podobać, choć ja nie przepadam za takim zabiegiem z uwagi na brak możliwości dobrego dopasowania szkła ochronnego. Za biometrię odpowiada skaner pod ekranem, oczywiście optyczny, który działa szybko, precyzyjnie i nawet lekko mokre palce nie były dla niego wyzwaniem, co mnie zaskoczyło. Za wydajność odpowiada chip MediaTek Dimensity 7300, pamięć UFS 2.2 i 12 GB RAM maksymalnie. Pamięć operacyjną możemy rozszerzyć programowo. Na start otrzymaliśmy Androida 14 z obietnicą trzech dużych aktualizacji systemu. Dostępny tutaj HyperOS to tak naprawdę MIUI z drobnymi zmianami. Oprogramowanie to dokładnie to, co mamy w przypadku niższych modeli Note 14, więc mamy przyjemny cukierkowy interfejs. Nie podobają mi się reklamy dostępne w systemie, ale to już standard w przypadku tej submarki. Jeśli chodzi o gry, jest lepiej niż dobrze. Większość tytułów działa naprawdę sprawnie, a sprzęt nie nagrzewa się jakoś szczególnie podczas zabawy.
Fotograficznie również mamy powody do zadowolenia. Aparat główny to szeroki kąt z przysłoną f1.7 z optyczną stabilizacją obrazu i autofokusem z detekcją fazy. Matryca to aż 200 megapikseli, ale jak radzi sobie z fotografią? Świetnie, zdjęcia są przyjemne, szczegółowe, kolorystyka poprawna. Tinta tylko lekko odchyla się w stronę takiego fioletu. Kwestia warunków. W nocy również jest dobrze. Drugi aparat to ultra szeroki kąt ze światłem f2.2. Matryca to 8 megapikseli i tutaj kolory są nieco inne, a szczegółów jest mniej. Typowy ultra szeroki kąt bez rewelacji. Jest makro, ale to tylko ciekawostka, o której nie ma sensu mówić. Nagrania wideo kamerą główną to 4K przy 30 fps. Niestety frontowa kamerka nagrywa tylko Full HD, co smuci.
A to wideo z frontowej kamerki wygląda. No zobaczmy na komputerze.
Za selfie odpowiada 20-megapikselowa kamerka na froncie, zapewniająca szczegółowe, fajne zdjęcia z dobrą kolorystyką i separacją. Natomiast upiększenie jest zbyt agresywne. Jestem wielkim fanem algorytmów AI, które poprawiają nasze zdjęcia. Natomiast nie lubię, gdy dzieje się to zbyt agresywnie. Bateria o pojemności 5110 mAh wystarczyła mi na cały dzień pracy, ale nic więcej. Trochę gier, filmów na YouTube, zdjęć, standardowa obsługa mediów społecznościowych. Ładowanie mocą 45 W trwa mniej niż godzinę, natomiast zabrakło mi tutaj ładowania bezprzewodowego. Tak naprawdę z tej technologii korzystam na co dzień i dziś trudno mi sobie wyobrazić przesiadkę na model bez tego, natomiast zdaję sobie sprawę, że nie każdy ma takie preferencje. No dobrze, ale czy warto? Mamy świetny ekran, bardzo dobry aparat główny, IP68 i matowe plecki. Oprogramowanie działa płynnie. Ramka niestety jest plastikowa, a aparat ultra szerokokątny dość przeciętny. Reklamy również dawały mi się we znaki. Mimo to jest to fajna propozycja w cenie, która startowała z 1799 zł, natomiast dziś można sprzęt dostać sporo taniej. Linki do sklepów znajdziecie w opisie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!